Dzień dobry, Kamila Szuba-Salwiak. Witam Państwa i zapraszam na magazyn Ustecki. Rodzina, przyjaciele, znajomi, współpracownicy, samorządowcy z regionu słupskiego i mieszkańcy pożegnali burmistrza Ustki. Jacek Graczyk zmarł nagle dwudziestego pierwszego października.
Przez ostatnie cztery dni do dnia pogrzebu Jacka Graczyka w Ustce obowiązywała żałoba. Uroczystości pogrzebowe rozpoczęły się mszą świętą w kościele Najświętszego Zbawiciela. Nabożeństwo odprawili proboszczowie wszystkich usteckich parafii. Po mszy kondukt żałobny z pocztem sztandarowym Ustki, prowadzony przez orkiestrę dętą, ruszył na cmentarz komunalny. Nad mogiłą burmistrza przemawiali jego współpracownicy i znajomi. Paweł Lisowski, starosta słupski, wspomniał o tym, jak ważnym dla regionu słupskiego i samej Ustki samorządowcem był Jacek Graczyk.
Dzisiaj jesteśmy tutaj licznie, żeby przede wszystkim Tobie podziękować. Byłeś, jesteś dla nas motywacją, inspiracją, a bardzo często to od Ciebie czerpaliśmy wzorce. Nie są to tylko puste słowa. Wystarczy zerknąć na wpis Leszka Kulińskiego, najbardziej doświadczonego wójta w regionie, który funkcję wójta gminy Kobylnica pełni już szóstą kadencję i wprost pisze o waszej znajomości z czasów, gdy byłeś jego przełożonym jako dyrektor Usteckiej Stoczni i miał możliwość ciebie podpatrywać i uczyć się zarządzania.
Zastępca Jacka Graczyka, wiceburmistrz Bartosz Gwóźdź-Sproketowski w swoim przemówieniu mówił o Ustce jako o sprawnym statku, który stracił swojego kapitana. Wspomniał, że z burmistrzem rozmawiał niespełna tydzień wcześniej i wspólnie planowali dalsze działania na rzecz Ustki.
Rozmawialiśmy o planach na przyszły rok, o tym, czy organizować Sylwestra, wreszcie o dachu na dworcu kolejowym, który jeszcze nie został ukończony. Byliśmy umówieni na dziś, żeby omawiać projekt budżetu na, na przyszły rok. Takie, można by powiedzieć, przyziemne sprawy. A dziś spotykamy się tutaj z powodu, dla którego nie chcielibyśmy się nigdy spotkać. Towarzyszymy Jackowi w jego ostatniej drodze. Mówią, że nie ma ludzi niezastąpionych. Jakże naiwnie brzmią te słowa w obliczu tak Nieprzewidzianej, niespodziewanej straty. Jacek Graczyk był bardzo wyrazistą, silną postacią. Zarządzał Ustką z precyzją dobrego menedżera.
W ratuszu jeszcze po pogrzebie wyłożona była księga kondolencyjna. Wpisywali się do niej mieszkańcy Ustki oraz znane osoby z regionu słupskiego. Jacek Graczyk od lat związany był z samorządem usteckim i powiatu słupskiego. Przez kilka kadencji pełnił funkcję burmistrza Ustki. W Ustce nie ma włodarzy. Po śmierci Jacka Graczyka komisarz wyborczy wygasił jego mandat. Odpowiednie dokumenty w tej sprawie zostały już przekazane Radzie Miasta i jej przewodniczącemu. Zgodnie z procedurą ze stanowiska musiał ustąpić wiceburmistrz Bartosz Gwóźdź-Sproketowski. W ciągu dziewięćdziesięciu dni od śmierci Jacka Graczyka muszą odbyć się kolejne wybory. Ostatnią możliwą niedzielą wyborczą jest dzień siedemnastego stycznia. Do tego czasu miastem będzie zarządzać komisarz. Zgodnie z ustawą o samorządzie osobę pełniącą obowiązki burmistrza wyznacza premier, którego powiadamia wojewoda. Komisarz będzie zarządzał miastem do czasu objęcia obowiązków przez nowego burmistrza.
Przynajmniej do końca miesiąca w zmienionej formie pracować będzie ustecki ratusz. Obsługa interesantów odbywa się wyłącznie telefonicznie lub przez e-pułap. Zmiany mają związek z pandemią i zachorowaniami pracowników magistratu.
Jak czytamy w komunikacie Urzędu Miasta, zmiany wprowadzone zostały w związku ze stwierdzeniem trzech przypadków zachorowania na COVID dziewiętnaście wśród pracowników urzędu oraz przebywaniem części kadry na zwolnieniach lekarskich lub na kwarantannie. Jak podkreślają usteccy urzędnicy, w sprawach pilnych możliwa jest wizyta po wcześniejszym telefonicznym umówieniu się. Pisma należy przesyłać pocztą lub wrzucać do skrzynki znajdującej się przy wejściu od ulicy Wyszyńskiego. Kasa urzędu jest nieczynna, płatności należy wykonywać przelewem. Wejścia do urzędu od strony ulicy Wyszyńskiego, Piłsudskiego oraz Słowiańskiej pozostają zamknięte. Obsługa interesantów odbywać się będzie przy zachowaniu warunków bezpieczeństwa. Urzędnicy przypominają, że obowiązuje noszenie maseczek ochronnych lub innego nakrycia ust i nosa oraz rękawiczek. Obowiązkowa jest także dezynfekcja rąk i zachowanie minimalnej bezpiecznej odległości półtora metra pomiędzy interesantem a pracownikiem urzędu.
Wszyscy znaleźliśmy się w trudnej sytuacji i ta ilość osób chorych stale się zwiększa, więc bardzo apelujemy o zachowanie ostrożności, o niewychodzenie, jeśli nie ma takiej konieczności z domu, oraz o używanie, zasłanianie ust, nosa, dezynfekcję rąk. Przypominamy, że osoby starsze mogą korzystać z pomocy w zrobieniu zakupów i do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Centrum Integracji Społecznej dołączyła jeszcze, dołączył jeszcze Klub Seniora, który działa przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku na ulicy Grunwaldzkiej. I do tych trzech instytucji mogą Państwo zwrócić się o pomoc w zrobieniu zakupów i bardzo, bardzo zachęcamy, żeby z tego korzystać.
Prawie cztery miliony złotych wsparcia otrzymała Ustka na projekt Usteckie Centrum Usług Społecznych dwa. Jest to kontynuacja zadania realizowanego w mieście od ponad dwóch lat, skierowanego do osób niesamodzielnych, ich opiekunów oraz rodzin z dziećmi.
Projekt Usteckie Centrum Usług Społecznych dwa realizowany będzie od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na terenie miasta Ustka. Wsparciem w projekcie objętych zostanie sto siedemdziesiąt osób, w tym sto jedenaście kobiet i pięćdziesięciu dziewięciu mężczyzn.
W ramach usług, które będą skierowane do naszych mieszkańców, będziemy realizować wsparcie na rzecz głównie dwóch grup osób. Rodziny z różnymi problemami oraz osoby niesamodzielne i ich opiekunowie.
Projekt będzie realizowany w partnerstwie z Usteckim Uniwersytetem Trzeciego Wieku Żyj Kolorowo oraz Spółdzielnią Socjalną Drabina. Realizatorem projektu jest Centrum Integracji Społecznej, a realizatorem poszczególnych zadań Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Ustce. Wartość projektu wynosi cztery miliony dziewięć tysięcy złotych, a dofinansowanie trzy miliony osiemset osiem tysięcy złotych. W ramach projektu przewidziano szereg działań. Są to między innymi usługi społeczne dla osób niesamodzielnych i ich opiekunów, utworzenie wypożyczalni sprzętu medycznego i pomocy medycznych dla osób niesamodzielnych, usługi opiekuńcze w miejscu zamieszkania, pracę socjalną, poradnictwo indywidualne, socjalne, psychologiczne i teleopiekę.
Przewidujemy oczywiście tutaj powstanie mieszkania wspomaganego dla osób niesamodzielnych, starszych, samotnych, z niepełnosprawnością. W ramach tego mieszkania będzie przewidzianych cztery lub pięć miejsc, w zależności od metrażu.
W ramach projektu funkcjonować cały czas będzie placówka wsparcia dziennego. Tam między innymi będzie można uzyskać pomoc w odrabianiu lekcji, czy znaleźć sposób na zagospodarowanie wolnego czasu przez najmłodszych uczestników projektu.
Rozpoczęła się budowa centrum tenisowego w Ustce. Obiekt powstaje na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji z pieniędzy w ramach budżetu obywatelskiego.
Ciężki sprzęt już wjechał na teren Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ustce. Przetarg na inwestycję został ogłoszony we wrześniu tego roku i kilka tygodni później rozpoczęły się prace. Na początek powstanie jeden kort.
W tej chwili realizujemy pierwszą część tego pierwszego etapu, czyli budowę jednego kortu wraz z całą infrastrukturą podziemną, czyli tym, co być może, czego być może nie będzie widać na zewnątrz, ale co jest niezbędne dla powstania tych kortów. Prace się właściwie rozpoczęły, skończą się w ciągu dziewięćdziesięciu dni, no także już całkiem niedługo będzie można z tych obiektów korzystać.
Zgodnie z planem inwestycja będzie realizowana w dwóch etapach. W pierwszym mają powstać cztery korty tenisowe, tak zwany półkort ze ścianką treningową, a także niezbędna infrastruktura techniczna. W etapie drugim planuje się budowę budynku socjalno-dydaktycznego. Na razie zrealizowana jest pierwsza część pierwszego etapu.
Inwestycja realizowana jest z budżetu obywatelskiego. To mieszkańcy Ustki swoimi głosami wybrali ją do realizacji.
Moda na murale mocno zadomowiła się w Ustce. Na budynkach w kurorcie powstały malunki o tematyce marynistycznej i regionalnej. Nowe stale się tworzą.
Pierwszy ustecki mural powstał dzięki środkom z budżetu obywatelskiego. Zgodnie z wolą mieszkańców malunek przedstawia morze, ale znajdziemy na nim również poezję Czesława Miłosza. Autorem projektu jest słupski artysta Piotr Igor Salata, a jego wykonaniem zajęła się Fundacja Indygo. Malunek znajduje się na ścianie budynku przy ulicy Słowiańskiej trzydzieści siedem. W Ustce nie brakuje murali o tematyce regionalnej promującej krainę w kratę. Dwa z nich, znajdujące się przy ulicy Marynarki Polskiej, sfinansowała gmina Słupsk. Na białych murach, odmalowanych wcześniej przez miasto, pojawiły się już niebieskie krasnale, gęsi i świnki. Murale inspirowane są starymi kaflami, które dawniej zdobiły kuchnie pomorskie. Dziś kafle można oglądać w Muzeum Kultury Ludowej Pomorza w Swołowie. Wykonawcami murali są utalentowani uczniowie Liceum Plastycznego imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza w Słupsku. Murale powstają w ramach porozumienia Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku z gminą Miasto Ustka i Liceum. W akcję malowania murali włączyli się również usteccy przedsiębiorcy Beata i Adam Jakubiak oraz Łukasz Delubicz-Szaliski. W przygotowaniu jest kolejny prywatny mural na terenie tak zwanego Starego Miasta w Ustce. Obecnie powstają murale w porcie zachodnim i wschodnim. Stowarzyszenie Alfa Team zaprosiło do współpracy znanego twórcę Cukina. W tworzeniu brała udział ustecka młodzież.
Na tym kończymy magazyn Ustecki. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.